Pan Radek. Mikrofonik powinien działać.
Yo! Siemano! Gdańsk!
Dobra,
Lecimy.
temat dla ciebie. Cztery kółka, cztery kółka.
Jakie kółka? Yo, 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 yo! Yo, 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 yo! Jakie koło? Kiedy wchodzę, jestem dobrym graczem. Milu, najbardziej propsowany na kwadracie i to jest proste. Napierdalam, tak to składam. Kółko, każdy przeciwnik przy mnie pada. To jest proste. Kiedy wchodzę, bijam tutaj koło ścież i każdy czuje zaszczyt, jak stoi koło mnie. I to jest proste, kiedy wchodzę, no to bijam ziomal. Jak Hawking, zgarniam dwa koła. To jest proste. Napierdalam tutaj człowiek Hawking. Kto wygra? Wiem, ale nie powiem. I to jest proste.
5.
Kiedy wchodzę tu na scenie, mam brzmienie, no i kurwa dojebaną tutaj wenę, ale kiedy gramy, no to w sumie daję tutaj sztosu. Nie krzyczałem, bo Bośniak mnie prosił.
To był Milu. Następny zawodnik Darant. Darant, a szykuje się Beatles. Czy jest z nami Darant? Dobra.
Siema, siema.
Słychać, słychać. Temat dla ciebie to nic za darmo.
Nic za darmo, dobra, dobra.
Darant.
Dobra, dobra, dobra. Nic za darmo, ja tu kurwa daję, jest dobre rządzę. Rządzę, zapłaćcie mi kurwa za te wejście pieniądze. Pieniądze i kurwa teraz tu lecę na baty. Po tym wejściu wreszcie kurwa będę bogaty. I mówię kurwa tutaj bez żadnych sfer. Jak taką Hemingway, zgarniam tu kurwa 6-0. I teraz kurwa lecę tu na patencie. Wiadomo kurwa, każdy zrobi ze mną zdjęcie. I mówię tutaj łaką kurwa daję fory. Sprzedajesz się kurwa za szlugi i kalafiory. Szlugi i kalafiory, teraz od publiki daję hałas.
5.
A to nie był kurwa żaden maraż. Elo, elo.
Dzięki. A tam trolerzy są dobrzy. Kurwiele po prostu. Dobra, zawodnik następny to Beatles, a szykuje się Biały, który mówi, że nie jest z Warszawy, ale tam przecież mieszka. Siema. Mikrofon.
Siemano wszystkim.
Beatles teraz przed nami. Beatles. Twój temat to zasilanie awaryjne.
Ej, siema, pora włączyć zasilanie awaryjne. Rap gra umiera, rozpalę tą igłę.
Którą wbijam w tych raperów, nawijają, mają flow, się bujają, są tak dobrzy, zobacz, o, jak kończy im się zasilanie. Czy jesteś w stanie przywrócić tej grze, panie, coś więcej niż puste nawijanie? Ile można tak pierdolić, jak oni są w stanie? Pora by coś zrobić, a ja jestem amen. Ile można tak grać bez pierdolenia? Może zrobić coś, co znaczenie ma. Może zmienić coś więcej. Włącz zasilanie awaryjne lub komórki mózgowe, to prędce na prędce cię zgasi.
5.
Nie masz zasilania, nic nie zrobisz, się zgasisz. Yo.
Dzięki. Fajny flow, fajnie mięciutko poleciane. Mamy jeszcze jednego zawodnika, jest to Biały. Docencie jego bragę. Siema Biały mordo. Kulturalnie jak u wychowawczyni. Mikrofonik tamten działa.
Siemano Gdańsk, zrobicie jakiś hałas? Zajebiście, braga jest, freestyle jest, wszystko jest. Dawaj temat dolar.
Wykwintne danie.
Wykwitnie danie, danie dupy, <laughs> oczywiście. Wow, wow. Wow, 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 wow. Dobra, widziałem kurwę na Instagramie. Poszła ze mną do łóżka, dała mi wykwitne danie. I sobie wchodzę i daję dalej suki. Nie, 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 to nie danie dupy. A kiedy gramy, a kiedy sobie gram raz chwila, bo wpada biały, no i to jest kurwa gram maszyna. A kiedy wchodzę, daję tutaj wersy znów. Biały MGK, kurwa to jest breaking news. A kiedy gramy, mogę tak tu rozpierdolić troli, bo kiedy tu wpada biały, to nawinie tu do woli. A kiedy wchodzę, no to dobrze na bitach.
5.
Klub, jedno pytanie, mamy na scenie medyka? A kiedy sobie gramy, werwy sprawdzaj. A pojadę do dolara na medykalia i sobie gramy.
Koniec.
Siema, Gdańsk, zaraz rozpierdolę. Pozdro.
To był Biały, dzięki. To wszyscy, co byli w eliminacjach. Mamy chwilkę przerwy, serio pogra jakieś dobre rzeczy na pewno, a sędziowie wybiorą tych, którzy przychodzą dalej. Także na papierosa przerwa i tak dalej. Zapraszamy. MC Simon. Mamy jeszcze czterech po prostu, których pominęliśmy, różnie bywa, ale dobrze przyjście wyjaśnić, wszystko jest do ogarnięcia. MC Simon. Yo. Temat dla ciebie. Wracam do gry.
Wow.
Yo, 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 yo. Siema Gdańsk. Yo. Ej, dobra, wbijam, ej, sprawdź to brzmienie. Dzisiaj jestem bardziej naćpany niż Przemek. Ej, na każdej bitwie, ej, raperzy, na co się spinaliście? I tak dzisiaj wygra hip-hop. Jaki miałem temat? Dolar? Wejście do gry to sprawdź, właśnie napierdalam jak Mario Bros. Sprawdź, ej, napierdalam mordo, rozpierdalam, jestem zajebisty i spierdalam z tej sceny.
5.
No i tyle.
To był MC Simon, dzięki. Z tych zaginionych Miszka jeszcze, Miszka. Siema, siema, tu masz ten. Teraz Miszka. I temat dla ciebie. Nikt nie jest doskonały.
Ej, dobra. Ej, znam paru ziomków, co zawsze kręcili wały, ale według nich nikt nie był doskonały. <laughs> Ej, mam to w piździe, ziomek, kiedy jadę, to zawsze jadę to na poziomie. Chociaż wracam w pionie albo na poziomie, to wrócę z ziomkami, którzy zawsze wracają ładnie i to jest pewne. Wrócę z nimi też, kurwa, no bo jak, kurwa, w trzech czwarty nie dorówna? Ej, ej, ziomek, to jest śmieszne, ej, nikt nie jest doskonały i to jest piękne, no bo kiedy podbijasz ziomek i kiedy mu zbijasz pionę, to nigdy, kurwa, ten ziomek dla ciebie to nie jest pionek.
5. Dzięki. No widzisz, trzeba uważać. Nikt nie jest doskonały. Ja nawet nie wiem, o co on nawinął, więc spokojnie. Spoko, luz, Miszka. Następny zawodnik to Ponton. Ponton. Widzę, że młody zawodnik, siema. Kurwa, no bekę, bekę. Zaburzenia erekcji.
Dobra, tak, mam punchy mało, słabi MC biorą na bicie prostamol i w sumie tak, jadę tu, mam w chuj wersów, ja mam zaburzenie ereksów, a wiecie dlaczego? To jest proste, dzisiaj dołączę i będę stoczkiem, w sumie tak, mam tu rację, jestem spóźniony, rozpierdolę, eliminację, a wiecie dlaczego? Rzucam spontany, bo przed chwilą zostałem z rak gry wyjebany. O, co jest kurwa? Wchodzi Ponton, no i daje dobry spontan, w sumie tak.
5.
Jadę tego, a teraz kurwa pozdrawiam kolejnego spóźnionego Haskiego.
Dzięki, Ponton. Mamy tu jeszcze jednego spóźnionego, to WNO. WNO.
Fajnie jak przychodzicie, że jesteście zapisani i tak dalej, bo wszystko ogarnięte, żebyśmy was nie pominęli. WNO.
Raz.
Nie wiem, dlaczego chcieli napisać WMNO, ale nie obrażaj się. Ty. WNO. WNO, a temat dla ciebie to... Byliśmy blisko.
Wow, wow, siema. Było blisko, żebym nie wszedł, ale ziomku nie. Ta czwórka nic tu nie zmieniła, kurwa, oprócz mnie, ej. I kurwa, to jest niezła jazda, moja mama mówi, jedź na Elimki do Gdańska, mogę wjechać i teraz kumaj tak, bo nikt nie był WBW tak blisko jak ja. Ty i musisz kumać tak, to wzwyżej byłem tak blisko, ale dzisiaj kurwa będę jeszcze bliżej, mogę tak to nawijać, niech to niesie się po oknach, to dzisiaj będzie zbliżenie z finałem trzeciego stopnia, ziom, bo to jest flow i kumasz cały czas, to widzę, to WBW mam parę niezłych zbliżeń, to będzie romans dłuższy niż jeden miesiąc.
5.
Dzięki dolar, nawijał dla was W, elo, boom.
Dzięki. Dobra, to wszyscy, którzy się tam dopisali, zginęli i tak dalej. Sędziowie na naradę się udają.